Witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Ja nazywam się Bartosz Andruszko, a Ty jesteś na kanale, w którym zajmujemy się informacjami, wiedzą na temat sprzedaży w internecie, jak sprzedawać produkty za pomocą Allegro i innych marketplace'ów. I dzisiaj w tym filmie pokażę Ci pięć sposobów, jak zacząć ten biznes, jak w szybki sposób wystawiać aukcje, jak zarabiać na produktach, które będą poszukiwane przez Twoich klientów, a tym samym, jeżeli będą sprzedawane, pokażę Ci tych pięć technik, pięć sposobów, pięć metod, w jaki sposób te, wystawiać te aukcje i jak one powinny wyglądać. Jeżeli interesują Cię te informacje, wciśnij dzwoneczek, zasubskrybuj ten kanał. Jeżeli masz pytanie, pisz śmiało poniżej w komentarzu, a w linkach poniżej znajdziesz miejsca, gdzie możesz jeszcze więcej darmowej wiedzy pobrać na mojej Akademii Sukcesu bartosz andruszko kropka p l. A teraz już zaczynamy od tych pięciu technik, które pomogą Ci zrozumieć ten biznes, zacząć ten biznes i zacząć sprzedawać i zarabiać w ostatnim kwartale, który jest najlepszy w ciągu roku. Zaczynamy. Pierwszy punkt to miejsce, w którym będziesz to sprzedawał. Są różne miejsca, Early, eBay, Amazon, ale ja Ci pokażę tutaj dzisiaj Allegro. Allegro jest przez wszystkich Polaków znane, traktowane jest jako bezpieczne miejsce. Możesz tworzyć swoje sklepy internetowe, sprzedawać produkty jedne lub całą kupę. Te strony jednoproduktowe możesz wzmacniać za pomocą e, social mediów, co później Ci pokażę, ale ja Ci pokażę Allegro, miejsce, gdzie już są kupujący, gdzie jest ich codziennie miliony i to jest miejsce, gdzie możesz zarabiać dużo, jeżeli będziesz znał odpowiednie techniki, na co zwrócić uwagę i co zrobić, aby to wszystko się zadziało. Czyli pierwsze miejsce. Miejsce na dzisiaj to jest Allegro i musisz po drugie, teraz przechodzimy do drugiego punktu, uwaga, uwaga, fanfary. Drugie to jest produkt. Z tego wszystkiego jest to najważniejsze. Jeżeli będziesz miał dobry produkt, ten produkt będzie odpowiadał wymaganiom jakościowym, ilościowym, cenowym i będą po prostu go szukać, to będzie to już połowa sukcesu twojej całej tutaj jakby piątki. Pamiętaj, że możesz się wspierać wieloma programami, na przykład Google Trends pokazuje Ci, w jakim okresie te produkty się sprzedają, ale także co się sprzedaje, więc wpisując tam frazy kluczowe, możesz sprawdzić, czy sanki się sprzedają w lecie? Oczywiście, że nie. Czy stroje kąpielowe sprzedają się w zimie? Oczywiście, że nie. I musisz to wiedzieć. Na przykład grzejniki sprzedają się jesień, zima, na wiosnę sprzedają się rzeczy do ogrodu, ale także na jesień się sprzedają, w zależności jakie to są przyrządy. Musisz to wszystko wiedzieć, aby było Ci łatwiej to znaleźć. Teraz popatrzymy przykładowo, znajdziemy jakiś produkt, na przykład może to być ten, ponieważ projektory, rzutniki takie w okolicy dwustu do dwustu pięćdziesięciu złotych cały czas się sprzedają. Zobacz, znaleźliśmy produkt, który w ciągu trzydziestu dni sprzedaje się w ilości dziewięćset siedemdziesiąt sztuk. To jest tylko jeden produkt, to jest tylko trzydzieści dni i to jest produkt, na którym możesz zarabiać dziesiątki tysięcy złotych, wiedząc, gdzie go kupić dobrze, wiedząc, jak go wystawić i na co zwrócić uwagę. I właśnie w tej magicznej piątce pokażę Ci to wszystko. Czyli pierwsze Allegro, czyli drugie produkt i właśnie teraz się skupimy na tym produkcie. Zobacz, tu masz wszystkie parametry, które musisz wypisywać, aby wyświetlać się jak najwyżej. Tutaj masz wszystkie informacje jakościowe, ilościowe, kolory, specyfika, certyfikaty, to wszystko tutaj jest i musisz pamiętać, żeby wypisywać je wszystkie. Teraz przechodzimy do trzeciego punktu. Trzeci punkt, żeby tylko było wiadomo, że to są trzy palce, a nie pięć. Trzeci punkt to specyfikacja, czyli to wszystko, co tutaj składa się na to, czy będziesz wyświetlany wysoko, czy nie będziesz wyświetlany wysoko. Mówię oczywiście o twoim produkcie, nie o tobie. Pierwszy ważny element z tego trzeciego podpunktu to są słowa kluczowe. Słowa kluczowe to te elementy, które tutaj właśnie wpisujesz jako klient w wyszukiwarkę Allegro, które wyświetlają ci się na podstawie właśnie tego, co potrzebujesz. Projektor, rzutnik, Android T V, Wi-Fi, Full H D, przenośny, smart, głośnik obrotowy. To jest bardzo ważne, ponieważ to jest podstawa. Do tego możesz także wykorzystywać sobie różne aplikacje, które pomogą Ci znaleźć frazy, które często są wpisywane. Po pierwsze jest to ta wyszukiwarka, którą tu widzisz. Po drugie jest to, zaraz Ci to gdzieś tu pokażę, Google Ads, czyli to jest miejsce, w którym wystawiasz reklamy, ale to, są, to jest też miejsce, gdzie możesz pisać słowa kluczowe i tutaj Ci się wyświetlą, w jakiej ilości, w jakim czasie one się wyświetlają i także trendy, czy one są malejące, czy rosnące, jeśli chodzi o to słowo kluczowe. Czyli pamiętaj, to są słowa kluczowe. Drugi aspekt z tego trzeciego punktu to jest miniatura. Miniatura to jest to, co widzisz na samym początku. Jeżeli wpiszesz słowa kluczowe, wyświetli Ci się produkt. Piszemy na przykład ten projektor. Projektor.
Zobacz, jeżeli masz już to słowo, które szukasz, czyli projektor, pokazują Ci się po kolei te produkty. Możesz je sobie, one z automatu się wyświetlają jako najtrafniejsze, możesz sobie je wpisać jako popularność, to się zmieni. Ale my sobie po trafności zostawimy i zobaczymy, zobacz jak te miniatury wyglądają. Miniaturka powinna być z automatu na białym tle, ale możesz tutaj wrzucać różne tematy. Widzimy kolejne miniaturki, które wyglądają podobnie i tutaj jest jakby wszystko ok. No, można polemizować, która jest ładniejsza, a która mniej ładna, ale one wszystkie są pełne i są ok. Zejdziemy trochę niżej i zobaczymy miniaturki, które w pewien sposób nie spełniają standardów i przez to będą osiągały mniejszą sprzedaż. Zobacz, tutaj jest produkt, podejrzewam, że sprzedawany z Chin, tu nawet widać, że jest jakiś imumu, sto procent ok, ale to jest import z Chin i tu jest głównym aspektem jest ta cena, ponieważ widzisz, jest pięćdziesiąt procent, pięćdziesiąt złotych taniej i tutaj ta miniatura może spełniać trochę inne tematy. Tutaj miniaturka też jest słaba, bo jest tylko jeden produkt, ale tu jest cena dwa tysiące trzysta dziewięćdziesiąt osiem i tu jest projektor Samsung. Może to być bezpośrednio z, ze strony Samsunga. Przejdziemy jeszcze niżej, niżej, niżej. Widzisz, jest projektor, też miniatura bardzo słaba. Elektro kropka p l. Też takie, no widzisz, są już nie na bogato, można powiedzieć, zwykłe miniaturki bez jakichś dodatkowych elementów. Ole, ole, zobacz, może sobie pozwolić na to, żeby taką brzydką, zwykłą miniaturę wrzucać. Tutaj kolejna miniatura, kolejne miniaturki, które mogłyby się połasić o coś więcej. Tutaj któryś tak na łatwiznę poszedł, nie jest... Coś jest zrobione, ale, ale mogłoby to trochę lepiej wyglądać. Tutaj zobacz, już do tamtego zdjęcia chociaż pilota dołożyli, ale też to jest jeszcze słabiutko. Dobra, więc już widzisz, o co chodzi. Pierwsze to są słowa kluczowe, drugie to jest miniatura, trzecie to są wszystkie te opisy, które znajdziemy.
Znajdziemy tutaj poniżej. Zobacz. Jeżeli znajdą Twój produkt w wyszukiwarce, wpiszą te słowa, którymi Ty się jakby kierujesz, wystawiając produkt. W tym przypadku jest to projektor, rzutnik i tak dalej. Znaleźli Twój produkt po miniaturze, kliknęli, bo im się podobała cena, podoba się miniatura, powiedzą, pomyśleli sobie Twoi przyszli kupujący, że to jest ok. Więc kliknęli i widzą tutaj Twoją ofertę. Emotki, widzą tytuł i czytają. Gwiazdka pokazująca, że to jest coś wartościowego. Dodają do tego gratisy, które i tak są w zestawie, ale przedstawiasz to jako gratis. Tu widzisz, jakie kanały dostępowe, widzisz kolejne rzeczy i nazywa się to język korzyści. Zdjęcia, które pokazują ten projektor w domu. Logo, które mówi o tym, że to jest jakaś tam firma. Karton oryginalny, który jest w języku polskim, z polską, producent polski. Bo importuje z Chin, ale wprowadza do Polski, więc jest polski. I oglądasz sobie różne elementy, dlaczego to warto kupić, że ma możliwość powiększenia do stu trzydziestu cali na ścianie, miejsca dostępowe, obszerna, duża aukcja. Teraz przechodzimy do punktu czwartego, czyli po tym jak znalazłeś miejsce, gdzieś to, gdzie chcesz to sprzedawać, po tym jak znalazłeś produkt, który chcesz sprzedawać, po tym jak wiesz, jakie są słowa kluczowe, wiesz, jak zrobić miniaturę i zachęcający opis, który będzie przekonywał do zakupu. Przechodzimy do miejsca, w którym najważniejsze w czwartym punkcie są opinie. Ten produkt uzyskał cztery przecinek sześćdziesiąt dwa na pięć, więc jest wysoko. Ma jakieś pojedyncze tutaj opisy, które zmniejszają mu tą średnią, ale zobacz, coś tutaj się rozpisuje, zobacz więcej opinii. Ludzie, chcąc dowiedzieć się jak najwięcej opinii, jak najwięcej o tym produkcie, przechodzą właśnie do tutaj opinii o produkcie i czytają opinie innych ludzi, którzy kupili już ten produkt, którzy używają ten produkt, którzy są albo zadowoleni, albo coś im nie pasowało. I te osoby, które jeszcze do końca się nie zdecydowały, czytają, czy było warto, czy, czy, czy ich obawy, które mają w tym momencie, zostaną rozwiane poprzez właśnie opinie innych użytkowników, którzy mają. Ten produkt jest ok. Ja sam taki produkt testowałem w domu, dzieciakom, wyświetlając w ogrodzie wieczorami, bo wiadomo, że w ciągu dnia to nie działa, to musi być zaciemnione miejsce, więc ja też bym był osobą, która przekonywałaby do tego zakupu. Zobacz, dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć procent zadowolonych kupujących, super sprzedawca i banner, logo, które mówi, że to jest firma. Te same logo jest na kartonie, więc ktoś importuje produkt z Chin, importuje duże ilości, dzięki temu może zamawiać także kartony. Jeżeli interesuje Cię temat importu z Chin, to na moim kanale znajdziesz wiele filmów, które wtajemniczą Cię w tematykę właśnie importu towaru z Chin. Dzięki temu będziesz mógł tworzyć markę własną, będziesz mógł tworzyć własne produkty, sprzedawać na swoich eanach i e, zarabiać jeszcze więcej. Także macie już cztery aspekty e, dobrej sprzedaży, w jaki sposób zarabiać duże pieniądze. Tutaj ta aukcja sprzedaje dziewięćset siedemdziesiąt w ciągu trzydziestu dni. Ta aukcja ma dobre słowa kluczowe, ta aukcja jest wzmocniona super sprzedawcą, poleceniami na poziomie dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek sześć. Jest oficjalną firmą, czyli firmą Heli, która ma własne kartony, która ma własne produkty, która ma fajną miniaturę, która ma perswazyjny słowa, język sprzedażowy, który jest z emotkami, który jest z dobrymi zdjęciami. Ta aukcja wygląda naprawdę dobrze, ma super opinię, produkt jest sprawdzony przez wielu kupujących i dlatego zarabia dziesiątki tysięcy w ciągu trzydziestu dni tylko na jednym produkcie. Niech tych produktów ma kilkanaście, kilkadziesiąt. To wychodzi naprawdę gruby temat. Dużo pieniędzy muszą zainwestować w towar, żeby mieć takie ilości sprzedażowe, żeby sprzedać tysiąc sztuk w miesiącu, ale to wszystko działa tym, że zarabiają naprawdę duże pieniądze. Jeżeli chcesz też zarabiać takie pieniądze, to musisz zacząć działać. Nie tylko obserwować, nie tylko patrzeć. Ja mam mnóstwo filmów na kanale, które cieszą się dobrą opinią, gdzie osoby także z mojej grupy na Facebooku i Ciebie też zachęcam serdecznie do dołączenia. Tam się dzielimy wiedzą i możliwościami wspólnej pracy. I te wszystkie osoby piszą, że jest ok, ale część z nich w ogóle nie działa. Mam takich kilku, kilka osób z mojej Akademii Sukcesu, którą znajdziesz na bartosz andruszko kropka p l, gdzie piszą, że super treści, że wszystko ok, że no już prawie zaczynają działać, ale jeszcze, jeszcze nic nie sprzedały. Więc ty nie bądź tą osobą, która wiedzy ma ogromne, mogłaby wykładać na uniwersytecie, ale jeszcze nigdy nie sprzedała sztuki. Zacznij sprzedawać i sprawdź, czy to jest dla ciebie. Zacznij udoskonalać, bo na samym początku wiadomo, że wszystko jest trudne. Na samym początku masz trzy miesiące od Allegro, gdzie masz dużo rabatów, sprzedajesz bez prowizji i w tym okresie możesz się wypróbować. Jeżeli nie uda ci się, jeżeli nie będziesz mógł e, się rozwinąć, no to po prostu wtedy stwierdzisz, że to się nie uda, ale musisz spróbować. Pamiętaj, to jest piąty aspekt tej sprzedaży, żeby ciągle pracować na produkcie. Nie możesz raz wystawić oferty i nic z nią nie robić, ponieważ Allegro jest jak YouTube i inne, tam pracują algorytmy, wyrzucają cię wyżej, niżej. Jeżeli twój produkt spadnie niżej, no to musisz coś zrobić, może warto go zamknąć, wypuścić jeszcze raz. To są już takie triki sprzedażowe, które pomagają więcej sprzedawać i ruszać, ale jeżeli nie będziesz robić nic, nie będziesz czynnie podchodził do sprzedaży, no to będziesz kolejną osobą, która powie, że nie, się nie da, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to to już nie jest czas na sprzedaż, tego się już nie robi, dropshipping nie działa, import z Chin nie działa, to nie działa, tamto nie działa. Jeżeli ty nie działasz, to nic nie zadziała. Jeżeli były tu wartości, były tu tematy, które cię interesują, to jeszcze raz cię zapraszam do lajkowania, subskrybowania, udostępnij ten film, żeby więcej osób miało tą wiedzę. Zasubskrybuj i wracaj po więcej. Ciśnij dzwoneczek, wtedy YouTube będzie cię informował o kolejnych filmach, a ja mam nadzieję, że to była wartość i dostanę od ciebie lajka, a na teraz ci dziękuję i do zobaczenia w następnych filmach. Cześć.